Drodzy darczyńcy i przyjaciele S O S Wiosek Dziecięcych, Święta Bożego Narodzenia to dla wielu z nas najważniejsze wydarzenie w roku. To okres radości, ciepła i spotkań przy rodzinnym stole. To czas szczególnie wyczekiwany przez tych podopiecznych S O S Wiosek Dziecięcych, którzy po raz pierwszy będą mogli poczuć święta rodzinną atmosferę. Maluchy uczą się już świątecznych kolęd, y, przygotowują ozdoby na choinkę, dekorują pierniki i piszą listy oczywiście do świętego Mikołaja. Święta w wioskach mają niepowtarzalny rodzinny klimat, gdyż zawsze są obchodzone w bardzo licznym gronie. Do wigilijnej wieczerzy zasiadają rodzice S O S, dzieci oraz bardzo często byli wychowankowie, którzy przyjeżdżają na święta ze swoimi nowymi rodzinami. Pamiętajcie, że rodzinny dom to dla wielu dzieci największe marzenie. Dzięki Waszej pomocy udaje nam się je spełnić.
Dziękujemy i życzymy wesołych świąt!